Niedziela, godzina 17 i pora na kolejny odcinek Świadomego Inwestowania. Ja jestem Marcin, a po drugiej stronie nasz gość specjalny Mirosław Ziemkiewicz.
Cześć, miło mi Was powitać. Dzisiaj występuję tutaj już jako gość. Wcześniej brałem czynny udział w współtworzeniu tego kanału. Też w dalszych planach jest to, że będę się pokazywał raz na jakiś czas. Może też będą live organizowane. W dniu dzisiejszym będę prezentował Wam dosyć istotne dane z analizy fundamentalnej oraz technicznej, więc już teraz możecie przygotować sobie coś do pisania i notowania.
Koniecznie i oczywiście jeśli ten odcinek da Wam wartość, koniecznie zostawcie proszę łapkę w górę czy też subskrypcję. Dla Was to będzie tylko i wyłącznie jedno kliknięcie, a dla mnie mega ważna sprawa. Pamiętajcie oczywiście, że wszystko co tutaj widzicie i słyszycie jest tylko i wyłącznie moją subiektywną opinią. Dokonujcie proszę własnej analizy i weryfikacji, ok? Jeśli to akceptujecie, to zapinajcie pasy i startujemy z kolejnym odcinkiem Świadomego Inwestowania. I na samym początku chciałem podziękować wszystkim, którzy w ostatnim czasie kliknęli subskrypcję i tym, którzy również regularnie nas oglądają. To dzięki Wam mam motywację do pracy i do tworzenia jeszcze lepszych treści. Serdecznie dziękuję oczywiście wszystkim. I oczywiście dziękuję również Tobie, Mirku, za przyjęcie tego zaproszenia na ten pasjonujący wywiad.
Nie ma sprawy.
Zacznijmy może od samego początku i obecnej sytuacji na rynku kryptowalut. Jak widzicie, sama kapitalizacja rynkowa spadła nam już poniżej 1 biliona dolarów. Sam Bitcoin w przeciągu 7 dni traci około 9%, Ethereum niecałe 14%. Dalej Binance Coin około 10%, Cardano to samo i możecie zobaczyć Solana 21%. Jeśli macie newsy pokłosie, których jest tak olbrzymia strata na Solanie, no to napiszcie koniecznie w komentarzu. A tak rynek się tutaj dalej możecie zobaczyć, klaruje pierwsza setka, no praktycznie cała, cała, cała czerwień, mega, mega krwawo na rynku finansowym. Jak ty to oceniasz, Mirosławie, te wszystkie ostatnie negatywne wydarzenia w świecie kryptowalut?
Najpierw dam taki krótki, szybki komentarz do ogólnych cen kryptowalut. Według mnie to już przestało krwawić i na razie jest widoczny krótkoterminowy trend boczny. Z takich ogólnych newsów, które ostatnio nas przygnębiają, To jest sytuacja Three Arrows Capital. W tej firmie nastąpiły duże problemy z płynnością finansową. Nastąpił efekt domina, który pociągnął za sobą kolejne firmy, głównie kryptowalutowe, takie jak Celsius, BlockFi, Voyager, Genesis, Alameda Research, Galaxy i w wyniku tego nastąpił straszny FUD, czyli strach, zwątpienie, zawiedzienie. Po prostu ludzie, którzy tym sterują, wpłynęli na ten rynek, aby wywołać całkowitą rezygnację, całkowite odstraszenie potencjalnych małych, indywidualnych inwestorów od podejmowania czy zaczynania inwestycji w kryptowaluty. Dodatkowo mamy kolejne takie newsy przychodzące z internetu, że obecnie Three Arrows Capital zgłosiło wniosek o bankructwo w Nowym Jorku. Zobaczymy dalej, jak to się potoczy. Lećmy dalej. Huobi, założyciel Huobi, Li Lin, chce sprzedać swoje udziały. Tuż po tym, jak zwolnił sporą część ludzi zatrudnionych w Huobi. Wiemy też, że inne giełdy także zwalniają ludzi, ponieważ obecnie nie ma takiego ruchu na rynku i nie potrzebują aż tylu tych konsultantów czy traderów do obsługi rynku. Dlatego są też takie zwolnienia. Zwolnienia te są częścią tak naturalną, rzekłbym, ale to, że główny założyciel chce sprzedać aż 50% swoich udziałów, to coś może być tutaj do rzeczy.
Dużo.
Dalej lecąc, mamy także szalejącą inflację, przekraczającą czy dobijającą do 40-letnich poziomów.
W Stanach Zjednoczonych.
Tak, 8%.
8,6% około w Stanach Zjednoczonych, około 14%, a teraz już 15,6% w Polsce. Także jak widzicie, no ciężko.
Tak, i walka z inflacją głównie polega na tym, że zwiększają stopy procentowe, które oddziaływują głównie na wysokość rat. To też będzie później, z tego się zrobi efekt domina, ale to już jest grubszy temat, może na inny filmik, tak?
Dokładnie. Na inną, dokładnie, na inną prezentację.
Co jeszcze bym chciał dodać? Mam stosunkowo stary materiał tutaj. Dotyczy on jak inflacja Jak inflacja przełoży się na rynek kryptowalutowy. W tym materiale poruszana jest kwestia, czy w momencie, kiedy na rynku finansowym występuje wysoka inflacja, czy warto inwestować w kryptowaluty. Dla mnie, z mojego punktu widzenia, nie jest to porada inwestycyjna. Jasne, że tak. Pomimo tego, że notuję tam też spadki, jak też pewna część z Was teraz płacze nad swoim portfelem, tak samo ja notuję spadki na swoim też portfolio, ale nie żałuję tego. Trzeba przetrzymać ten najgorszy okres, bo krypto się odbije. Trzeba być cierpliwym. Jak ty sobie na przykład też radzisz z takimi emocjami negatywnymi?
Myślę przede wszystkim bardzo fajny wykład, Mirku, odnośnie właśnie tych negatywnych, destruktywnych rzeczy odnośnie kryptowalut. No przede wszystkim nie zwracanie uwagi na te wszystkie negatywne wieści, którymi jesteśmy bombardowani ciągle. Po prostu też pójście na siłownię, pójście pobiegać, czy też jazda na rowerze, odstresować się, zapomnieć po prostu o tych rzeczach i traktujcie po prostu swoje inwestowanie jako inwestowanie, a nie spekulacja. Bo pamiętajcie, że często krótkie pozycje zawierane po prostu na takiej zasadzie, że widzę, że jest dobra cena, rośnie, na pewno będzie rosło, kończą się niestety tragedią. Także ważne, żebyście mieli plan, mieli strategię i wtedy też nie ulegacie wpływom emocji, o czym zaraz za chwilkę również z Mirkiem będziemy rozmawiali. Także myślę, że tą pierwszą część mamy za sobą. Widzicie, jakie są tutaj zagrożenia na rynku kryptowalut, jak to wszystko wygląda, jak wyglądają projekty i ta cała lawina. I za chwilę tutaj porozmawiamy sobie jeszcze dalej o zagrożeniach i przede wszystkim jak radzić sobie z tymi emocjami na tak dynamicznym rynku. No i pora na drugi temat tego wywiadu z Mirosławem, gościem specjalnym w Świadomym Inwestowaniu. Tym razem przyjrzymy się głównym zagrożeniom, jak radzić sobie z emocjami na tym dynamicznym rynku. I w tym miejscu chciałem porozmawiać o głównych również zagrożeniach w świecie kryptowalut. Jak sobie z nimi radzić, jak ich unikać i unikać przede wszystkim FOMO, czy też nie dać się chciwości, która panuje właśnie bardzo mocno na rynku kryptowalut, czy też ogólnie jak radzić sobie z emocjami. Jak ty, Mirku, radzisz sobie z tymi emocjami, z FOMO i z tymi zagrożeniami, o których przed chwilą powiedziałem?
Dobra, więc zacznę od końca, od FOMO. FOMO należy wykorzystywać, bo FOMO jest zdrowe dla rynku i wtedy mamy najwyższe wzrosty, więc możemy najwięcej zarobić. Druga sprawa to są emocje. Większość doradców mówi, że trzeba walczyć z emocjami, czy trzeba je tłumić, czy coś takiego. Ja wyznaję taką troszkę inną zasadę, że te emocje, które nam towarzyszą, trzeba zminimalizować Z tej racji, bo jesteśmy ludźmi i nie da się całkowicie by być bez emocji, tak? Chyba że bierzesz jakieś leki psychotropowe. Więc jeżeli zminimalizujemy te emocje, włącza nam się też instynkt do gry, który też należy wykorzystywać, ale tutaj teraz trzeba też radzić sobie z takimi zagrożeniami, które niesie za sobą rynek krypto. Tak jak ostatnio widzieliśmy, trzeba robić dokładniejsze researche i śledzić dane projekty bardziej dokładnie, tak aby w odpowiednim momencie wyjść z tego projektu, jak coś nam się nie spodoba, tak jak to na przykład było w przypadku Terry. Pierwszą taką negatywną emocję miałem przy pierwszych jakichś tam spadkach 80%, ale myślę sobie, to jest chwilowe, poczekajmy jeszcze chwilę, będzie ok. Podskoczyło, było ok. To był ostatni moment, w którym była możliwość sprzedaży tego. Nie osiągnęła Terra USDT,
UST, stablecoin.
UST nie osiągnęło 1 dolara, ale było bardzo blisko. I to był ten moment, w którym warto było to sprzedać. Ja go przegapiłem i praktycznie mocno na tym później straciłem. Kolejnym aspektem jest dobra strategia. Dobry plan to podstawa. Nie tylko w krypto, ale i też w codziennym życiu. Aczkolwiek teraz skupimy się na krypto, więc po tym, jak już mamy uporządkowany budżet, jak chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, to zapraszam do materiałów szkoleniowych na naszym kanale. Dysponujemy gotówką luźną, którą możemy sobie pozwolić stracić w razie wypadków i wpłacamy ją przeważnie na giełdę, żeby zakupić odpowiednie aktywa. Przeważnie, czy obecnie jest bardziej nacisk dany na to, żeby dywersyfikować swoje podstawowe stablecoiny na przynajmniej dwa. W moim takim przykładowym portfelu znajdują się dwa stablecoiny, USDC i USDT, dwa najmocniejsze stablecoiny. Dodatkowo można użyć jeszcze BUSD z Binance, tak?
Tak, dokładnie z Binance. Bardzo mocne. Dokładnie trzeci taki, który możecie użyć dotyczący stablecoinów. I oczywiście też wiadomo, że ten portfel to jest część, którą przeznaczycie na ten portfel, to nie powinno być 100% jak w przypadku Luny. Część osób, jak wiecie, obudziła się z ręką w nocniku, no bo tak naprawdę inwestowała 100% kapitału w altcoina, a jak wiecie, altcoiny, gdy jest bessa, gdy mamy spadki, obrywają najbardziej.
I idąc dalej, na przykład sobie przerzucamy USDC zamieniamy na Ethera, a USDT zamieniamy sobie na Bitcoina. Kontynuujemy w ten sposób dywersyfikację oraz mamy też swoją alokację w dwóch najmocniejszych pionierskich kryptowalutach. Tak? Jeżeli będziemy robić te parę operacji systematycznie, uzbieramy kapitał, który będzie nam generował zyski. Tak? Zyski po pewnym czasie należy też realizować. Moje takie przykładowe portfolio zakłada, że po 50% tych zysków wpłacamy sobie na altcoiny, żeby jeszcze bardziej nam ta część zysków wypracowała. Nie robimy tego oczywiście na ATH, na szczytach Bitcoina czy Ethereum. Robimy to też systematycznie, co jakiś procent, na przykład Bitcoin podskoczy z 20 tysięcy do 30 tysięcy, także mamy tam powiedzmy zysku 50% i z tego zysku 50% wypłacamy 25% na altcoiny. I też tutaj mamy dywersyfikację na CeFi i na DeFi. Dla niewtajemniczonych CeFi to jest centralny, scentralizowany rynek finansowy, a DeFi to jest zdecentralizowany rynek finansowy. Przykładem scentralizowanego rynku jest na przykład Crypto.com albo Nexo, a przykładem dla DeFi będzie Cake oraz DeFi Yield Finance. I głównym założeniem takich posunięć jest to, że w hossie bardzo stabilnie rosną tokeny takich giełd. Dla przykładu Crypto.com ma token Cronos i on miał wzrosty około chyba 1000% z 11 centów czy 8 centów podskoczył na 93 centy.
No dużo, dużo. Mhm. Dokładnie. Niecały 1 dolar. Mhm.
Także tutaj na przykład ten kapitał 25% wzrostów, który zabraliśmy z Bitcoina, potrafi bardzo fajnie nam pracować. W zdecentralizowanym rynku głównie bazujemy na tak zwanym farmingu. Polega na złożeniu dwóch różnych kryptowalut w jeden token zapewniający płynność wymiany pomiędzy tymi dwoma tokenami. Dzięki tym zabiegom możemy uzyskać bardzo duże procenty w stosunku rocznym.
dochodzące nawet do 800, 1000%, w zależności na jaki projekt traficie i jakie ryzyko jesteście w stanie podjąć. Koszyk DeFi jest tutaj najbardziej ryzykownym projektem. Idąc dalej, znowu tutaj, jeżeli altcoiny nam wypracują coś, to też zysk realizujemy do stablecoinów i już te stablecoiny są przygotowane na wypłatę na konto. To będzie realizacja, czysty zysk po prostu. Robiąc tak systematycznie od dolnego punktu rynku przez cały cykl do szczytów na Bitcoinie, jesteśmy w stanie zrobić bardzo fajne zyski z małych kwot czy kwot miesięcznych, które przekazujemy sobie tak jakbyśmy płacili na przykład miesięczną ratę za samochód.
Małe kwoty. Mhm.
Tak tutaj płacimy sobie miesięczną ratę na przykładowo naszą przyszłą emeryturę.
Dokładnie. To, co też mogę dodać do tej strategii, którą widzicie odnośnie tego, co nakreśliliśmy, to jest bardzo ważna <clears throat> sprawa dotycząca altcoinów. Altcoiny nie pozyskujecie, to co mówił Mirek, gdy macie ATH, gdy nie wiem, jest tutaj górka, tylko na samym początku, gdy jest bessa, najlepiej jest po prostu zaopatrzyć się w Ethereum czy też Bitcoina i w momencie, gdy wychodzimy z bessy, przechodzimy do hossy, widzicie, że są te odpowiednie wzrosty, tak, na to, że ten rynek rośnie, faktycznie wchodzimy w hossę, no to za Bitcoinem podążają altcoiny. Jeśli podążają altcoiny, no to widzicie po prostu te wzrosty, które możecie większe wypracować w altcoinach i w tym momencie już część kapitału z Bitcoina czy z Ethereum możecie wypłacać choćby do altcoinów, które dadzą wam no, potencjalnie o wiele większe zyski. No i oczywiście, jeśli widzicie, że to już jest wyceny altcoinów są bardzo, bardzo wysokie, no to w tym momencie możecie wypłacać część zysków, czy to do Bitcoina, czy do Ethereum, czy to też stablecoina. Odnośnie stablecoinów jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, one są bardzo ważne w momencie, gdy mamy w chwili obecnej, tak jak teraz, bessę, gdy są wyceny spadają, gdy wszystko widzicie tak naprawdę idzie w dół, to te stablecoiny, choćby USDC czy USDT, które widzicie na obrazku, one są jedne z najpopularniejszych stablecoinów, one oczywiście do dolara w stosunku i one pozwalają wam być przygotowani jesteście na potencjalną bessę i dzięki temu też możecie inwestować. Nie mając stablecoinów, często gdy będą te spadki, nie będziecie mieli kapitału, który będzie w stanie wypracować wam wyższe zyski. Czy to, jak Mirek mówi, możecie też do fiatów, czy to możecie trzymać i też możecie za pomocą różnych lokat w świecie kryptowalut nawet te stablecoiny lokować i zarabiać te 10 stabilne, 9 czy tam ile procent, po prostu każda giełda ma odpowiednie tutaj procenty i też pomnażać ten kapitał, który wypracujecie na rynku. Pamiętajcie o tym, że mechanizm, jeśli chodzi o altcoiny, to działa w ten sposób, że inwestujemy w momencie, gdy wychodzimy tak naprawdę z bessy, gdy widzicie te wyższe wyceny na Bitcoinie i Ethereum, wtedy jest odpowiedni czas na inwestowanie w altcoiny. Gdy widzicie szerokie spadki, krwawi rynek kryptowalut, gdy Bitcoin traci Około 50-60%. Widzicie, że altcoiny tracą więcej, tak jak w chwili obecnej, no to nie macie tej pewności, że te straty jeszcze się nie pogłębią. Także każdy z Was może sobie te proporcje, które my dostosowaliśmy, zmieniać. To nie jest powiedziane, że zawsze musicie mieć te 50% w Bitcoinie czy Ethereum, 30% sztywno trzymać się akurat w altcoinach, bo możecie zwiększyć tą proporcję na przykład na rzecz Bitcoina czy Ethereum, gdy mamy takie niepewne czasy i gdy nie chcecie, żeby te emocje Wami zawładnęły. Także wybór tego portfela zostawiamy w Waszych rękach. My tylko tutaj chcieliśmy nakreślić i pokazać Wam, jak wygląda ten rynek.
Tak, jeszcze tak dodam na zakończenie, że to, co pokazujemy, to jest bardziej jako materiał szkoleniowy i nie polecamy korzystania z niego. Po prostu pokazujemy, jak może wyglądać wasz portfel, portfolio w teorii.
Dokładnie, wy sami musicie zrobić analizę, zweryfikować rynek i sami skonstruować tak naprawdę swój portfel, bo pamiętajcie, że każdy z Was będzie miał zupełnie inny apetyt na ryzyko i zupełnie inaczej będzie widział te proporcje. Także pamiętajcie, to jest tylko i wyłącznie nasza strategia pokazana, jak my widzimy ten rynek. Wy dokonujcie analizy, weryfikujcie i tutaj już tą, jak mówię, ostateczną decyzję zostawiamy w Waszych rękach.